Siema, z tej strony CliQ i chyba upewniłem się, że wszystko powinno być dobrze. Okej, jesteśmy w tym miejscu, ja zaraz wam powiem, o coś mówi do mnie.
Legendy nie palą wiosek.
Właśnie, legendy nie palą wiosek. No mowa jest tutaj mowa o smoku.
Musimy się ruszyć natychmiast!
Okej, musimy ruszać.
Przez wieżę! Dalej!
Dobra, ja tutaj zapiszę stan gry i może powiem wam, wyjaśnię wam, co się stało ogólnie. W poprzednim odcinku, czyli w pierwszym odcinku tej serii, doszło do pewnego błędu, po prostu wywaliło mnie z gry i niestety cały plik wideo z gry <clears throat> poszedł sobie. No i zostało mi tylko nagranie i dlatego też widziałem z tego, co widziałem, posypałem się negatywne opinie, negatywne łapki, łapki w dół niestety. Jak ktoś pobawił się w złego cesarza i dał łapkę w dół. No ale cóż, i tak się zdarza, no trudno. Ja po prostu wolałem wrzucić same nagranie, niż po prostu nic nie wrzucać. Wydaje mi się, że samo nagranie nie jest złe, chodzi mi tutaj o narrację. Czekajcie, zrobię tylko łyk wody. Dobra, wydaje mi się, że właśnie dobrze, że przynajmniej tak to zrobiłem. Lepszy rys niż nic. Teraz nagrywam frapsem i wydaje mi się, że nawet jak wywali mnie z gry, to powinno i tak zachować mi wideo. Dobra, mamy iść za tym gościem. Ja tak w poprzednim odcinku, bo nie widzieliście, wybrałem sobie postać. Oczywiście dojechałem do tej wioski Helgen. Tak, dojechałem do tej wioski Helgen, wybrałem postać. Mówiłem, że robię łucznika i to jest bodajże ten cały kot, Kaczyk czy jakoś tak.
Zobacz, czy tędy da się...
Dobra, tutaj trzeba skoczyć. On skoczy ze mną, czy nie? Nie, on chyba dołem pójdzie. Okej, tutaj skakujemy niżej. I tutaj wychodzimy. Nie, on tam utknął. Dobra. A tutaj co jest? Jest i smok. Dobra, ja bym tutaj może zapisał grę F5. Tak, idealnie. Jeśli chodzi o FPS-y, nawet w miarę dobrze to wypada na razie. Zobaczymy, jak będzie potem. Jeśli chodzi o to, ile grałem w tą grę, to nie grałem wcale dużo. Doszłem do jakiejś góry, musiałem się spotkać z jakimiś przedstawicielami, jakimiś nauczycielami od głosu, tego głosu smoków, czy coś takiego. Czy mowy smoków, coś takiego. No i w sumie to tyle. Nie wiem, ile to z gry, bo nigdy jej nie przeszłem. Jaki to jest procent tej gry. Dobra, ale miesza o to, miesza procent. Ja tutaj idę na razie za tym gościem. I zaraz dojdzie do wyboru między z kim mamy iść po prostu. Ok, zapiszmy znowu. Możemy pójść chyba albo z tym dobrym gościem, z Hagwadem, czy jakoś tak, albo z tamtym.
Ja może pójdę z tym z...
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzymasz!
No właśnie.
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
Hej, ty! Szybko do grodu!
Dobra, idę za tym złym, za tym Rafem, czy jakoś tak mu.
Tędy! Chodźmy!
Dobra, wbijamy tutaj.
Dalej, tędy!
No co jest?
Uwolnię cię w środku! Chodźmy!
Nie wiem, co się dzieje, czemu nie mogę... Czarny ekran mam, po prostu nic nie mogę zrobić.
Uwolnię cię w środku! Chodźmy!
Nie wiem, co się stało. Ale smok mnie pożarł. Znowu jakiś chyba błąd. Dobra, ale wczytajmy sobie grę. To się tu automatycznie wczyta. Już nie będę kombinował z tym filmem, włączyć, wyłączyć go. Dobra, chodźmy tutaj. I tutaj właśnie jesteśmy przed tym wyborem. Ja znowu tędy się udam.
Uciekamy, Hadwarze!
Tutaj w prawo.
Tym razem nas nie zatrzymasz!
Jeszcze może zapiszę grę tutaj.
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
Hej, ty! Szybko do grodu!
Dobra, idziemy. No i co, uda się czy nie teraz? Chyba się udało. Chyba jest wczytywanie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czekajcie, zrobię łyk herbaty, czyli wody. Tylko dziwnie długo to trwa, nie wiem dlaczego nawet. Ach, same problemy są z tą grą. Czekajcie, może wczytam, da się wczytać teraz? Nie, nie da się wczytać. Ale nie, udało się, okej, jesteśmy spoko. Więc bez błędów, jest z nami cały ten gość. Okej, zapiszmy jeszcze raz tę grę. Mamy ucieknąć z tym z Helgen, dobra.
Spotkamy się w Sovngardzie, bracie.
Tak.
Nie. Chyba tylko nam się udało. Chyba nie powinniśmy narzekać. Bez tego smoka znacznie niżsi i
Czekajcie chwilę, ja zrobię tutaj cięcie. I siema, z tej strony CliQ, no jestem ponownie, tutaj są same jakieś problemy dzisiaj mam podczas tego kręcenia tego odcinka.
Czekaj, może uda mi się to z ciebie ściągnąć.
Dobra, ściągnij mi kajdany, to o to pewnie chodzi, tak.
Masz. Możesz wziąć sprzęt Gunjara.
Dobra.
Nie będzie mu już potrzebny.
Dobra, tutaj leży ten cały guniar, ja go sobie przeszukam i co my tutaj mamy? Żelazny topór wojenny. Okej, czemu nie? I weźmy sobie to od razu ciuchy od niego.
Dobra.
Mam nadzieję, że co do tych tutaj jest oczywiście tabulatorem, weszliśmy sobie do takiego Takiego czegoś, gdzie możemy sobie wybrać różną kategorię, gdzie chcemy bardziej wejść, się zagłębić. Dobra, tutaj może sobie na sam początek ja sobie tutaj poubieram to wszystko, co jest lepsze. Dobra.
Zakładaj zbroję i machnij parę.
Dobra, machłem. Zapiszmy sobie jeszcze raz.
Musimy ruszyć, zanim smok zniszczy warownię.
Mam nadzieję tylko, że fajnie mi się poskładają te filmy razem. Że jakoś się złożę fajnie w całość. No zobaczymy, jak to będzie.
Niech to. Z naszej strony nie można tego otworzyć.
No, idzie ktoś. Będziemy musieli chyba walczyć. Okej, kuca się. Kontrolem. No chodźcie, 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 chodźcie. Teraz. Co ja mu robię? Czekajcie, czekajcie. Prawym? Tak, ja prawym atakuję. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Chciałem powiedzieć Geralt. Przecież to jest CliQ. Dobra.
Może jeden z tych cesarskich miał klucz.
Okay, tak wyglądamy. Dobra, sprawdźmy sobie te ciała. I my mamy tak. Mamy nawet tu jeszcze lepszą. To jest lekka zbroja, więc idealnie to potrzebuję. Ja jestem w końcu łucznikiem. No i oczywiście miecz zamiast tego. A ten co miał? Ten miał ciężką zbroję. I też miecz. Dobra. Ile kosztuje w ogóle taka zbroja? Ona kosztuje 100. W sumie warto by ją wziąć. A po co? Po to, by ją sprzedać potem. Ja potrzebuję kasy. Jak już w takich grach bywa, ten nie ma nic. Dobra, ja sobie może tutaj jeszcze raz wejdę tutaj w ubiór i sobie wszystko fajnie założę. Dobra, jeszcze coś? Jeszcze to. I to chyba wszystko. Nie, jeszcze tutaj coś jest. Dobra, teraz będziemy lepsi. Sprawdzę, jak wyglądam. No, wyglądam jak ten żołnierz. Dobra, schowajmy sobie broń na sam początek i chodźmy. Idziesz z nami? Idziesz. Dobra, zapiszmy tutaj grę jeszcze raz. Okej, ja zrobię jeszcze łyk wody oczywiście. No tam ktoś był. Dobra, tędy.
Ten smok
O, tutaj też coś jest.
Bierz, czego tam potrzebujesz i ruszajmy! Smok puszcza wszystko w dym!
Ach, myślałem, że go zaskoczę. Znowu telefon. Czekajcie chwilę. Ja zaraz przyjdę.
Dobra, jestem. Dzisiaj jestem rozrywany przez różnych gości, co chcą zadzwonić do mnie. Dobra, gin, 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 gin. Dobra, jeszcze jeden? Nie, to wszystko. Opcjonalnie, przeszukaj miksturę w beczkach. Dobra, ja sobie może najpierw szukam tych gościów. O, żelazna strzała, to potrzebuję na pewno. Jeszcze raz przypomnę wam, robię tutaj łucznika i włócznika i takiego skrytobójcę będę się tutaj bawił w tej grze. Tutaj jest lekka zbroja, zbroja, to już wszystko mamy. Aha, zbroję w sumie mogę sprzedać. Tak, zbroję mogę sprzedać i nawet jest więcej warto od tamtej zbroi. Ale weźmy sobie obydwie. I teraz tak, tutaj są jakieś miksturki. To właśnie charakteryzuje tą całą, nie trylogię, bo to już pięć części jest tego, więc trylogią tego nazwać raczej nie wypada. Królik. Dobra, ale chodzi mi o to, że można właśnie tutaj prawie wszystko, jeśli nie wszystko, wziąć. Nawet można to ruszać chyba. Tak, jak się przytrzymie oczywiście klawisz E, to można tak manewrować fajnie różnymi rzeczami. No właśnie, schowaliśmy królika. Dobra. Dobra, koniec tego. Koniec tego bajerowania. Weźmy sobie, sprawdźmy, co to jest tutaj. Tak, to są mikstury i sporo dość tego. Na pewno się przydadzą. Teraz tak, tutaj jest coś. Kosz, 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 nic. Tutaj znowu miksturka. No i co, to chyba wszystko. Tak, idziemy dalej.
Już?
Okej, tylko zapiszmy grę jeszcze. I to jest takie pierwsze miasto, to jest miasto Helgen. Tutaj chyba też ktoś będzie, tak. Dobra, bijemy się. Co, mam wszystkich zabić? Kurde, ale mnie nawala. Dobra, ja może zmienię. O tak sobie, może będę walczył teraz. Nie, to jest mój gość. Dobra, ten już nie żyje. No, sporo ich tutaj było. Ja sobie oczywiście pozbieram to wszystko z nich. Buława. Zbroja. Ile ona waży? 6. No to zbierzmy sobie.
Zaraz, zaraz. Tutaj jest tarcza. Tarcza. Czy ja chcę tarczę? Czy ja chcę tarczę? W sumie nie chcę. Tutaj nie ma nic ciekawego. Tutaj ten gościu. Opcjonalnie. Spróbuj otworzyć zamek klatki. No spróbuję. Tylko za chwilę.
Zamknięte. Zobacz, czy wytrychy nie załatwią sprawy.
Dobra, sprawdzę.
Złoto może nam się...
I tu trzeba właśnie tak manewrować tym. Myszką ruszamy tym wytrychem. To jest wytrych? Tak. Myszką ruszamy wytrychem, a przyciskami AD ruszamy tym, co jest niżej.
Łap wszystko, co może się przydać i ruszajmy.
Dobra, weźmy sobie i tu jest mak. Mikstura mi się przyda, złoto. O, wartość 305. No i pięknie. To też możemy sobie otworzyć. I jeśli wykonujemy każdą czynność, każda czynność rozwija swoją działkę doświadczenia. Każde na przykład otwieranie zamków ma osobno się leveluje, nawet skradanie, czy tam kowalstwo. O, zrobiliśmy jakiś atak. Czy tam właśnie skradanie, czy kowalstwo, czy strzelanie z łuku. To wszystko ma swoją tam działkę i odpowiada tylko za siebie. Tutaj jest jakaś książka, a nie chcę tego. Dobra, no wygląda, tu jest jeszcze plecak, o. 4 wytrychy, super, a tutaj sztylet i księga smoczego dziecięcia. Dobra, weźmy sobie to. Tutaj jeszcze jest jedna klatka. Z tego co widać mamy 16 wytrychów, to jest zamek nowicjusz, czyli pierwszy taki podstawowy poziom, jeśli chodzi o skomplikowanie otwierania i całego mechanizmu otwierania tego zamku. Możemy tutaj też sobie potwierać. Tak jak już mówiłem, otwieranie zamków nam rośnie, ale chyba nie tylko. Rośnie nam też taki ogólny poziom doświadczenia, co w finale, o właśnie widać, co w finale daje nam kolejny level. Co to się odbije po prostu na takim ogólnym doświadczeniu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, zapiszmy sobie tutaj grę. Tylko ja bym ten miecz nosił w prawej ręce. Nie wiem, czemu on nosi w lewej ręce. Broń. Prawa ręka. O, teraz.
No chodź. Dobra, idziemy. Jeśli chodzi o sam łuk, wiem, że na razie łuku nie mam, choć robię łucznika, ale za niedługo tutaj dojdzie do walki, właśnie tutaj dojdzie do walki, gdzie jednym z przeciwników będzie łucznik. Na przykład ten. Dobra, zabijmy go od razu. Silni są nawet. O, jak przytrzymiemy lewy przycisk myszy, to wykonamy takie uderzenie. Takie uderzenie specjalne jakby, mocniejsze. Dobra, może najpierw sobie ich wszystkich powybijam. Dobra, tutaj jeszcze jest jeden, dwa, dwóch. Tutaj na przykład z tego, co możecie zauważyć, jest rozlany taki olej, czy co to nafta, czy to coś takiego jest. I to można normalnie zapalić. Dzięki temu. Tak, można zapalić i dzięki temu po prostu można podpalić osoby stojące na tym. Dobra, ja sobie oczywiście tutaj wszystko pozbieram. No może nie wszystko, tylko to, co mnie interesuje, czyli ten cały długi łuk i strzały. No to jeszcze jednego gościa zabiłem. O, chyba mi spadł. Tak, jest tutaj. Ciężka zbroja, to za dużo waży, żeby to tak nosić. Dobra. Dobra. Tak, tutaj jeszcze jest jeden gość. Jeden łuk mi na pewno wystarczy. Od razu w sumie mogę sobie go tutaj założyć i nawet można przypisać chyba go, tak, w ulubionych. A ulubione mam chyba pod literką Q. Dokładnie. No i teraz jesteśmy łucznikiem. Tylko jeszcze jedno. Musimy sobie tutaj pozbierać strzały. Strzały są bardzo ważne. Dobra, to wszystko. Możemy iść dalej. Tak dość długo zastanawiałem się, czy nagrać właśnie tą grę, czy może Towards, no ale wypadło na tą grę.
Zobaczmy, dokąd to prowadzi.
Dobra, chodźmy. No, coś się zawaliło chyba. No właśnie.
Ten smok się nie poddaje, co?
Dobra, chodźmy.
Lepiej się nie zatrzymywać. Reszta z nich będzie musiała znaleźć inną drogę wyjścia.
No. Dobra. I tak, i warto zauważyć, że każda część Skyrima, wydaje mi się, że każda, zaczyna w innej lokacji, no tak, w innej lokacji, lokacji reprezentowanej przez jedną z danych ras. Akurat teraz jesteśmy w lokacji zamieszkałą głównie przez Nordów, taką mroczną, a raczej mroczną też, zimną i niedostępną krainę.
Okej, tu są pająki, trzeba je zdjąć. Jeśli zrobimy to znienacka, obrażenia zadawane są podwójne. Dobra, już prawie mnie widzą. Dobra. No jak widać, łucznik ma całkiem niezłe te obrażenia. Tylko prędkość ataku jest dość mała. No to jest większy. Dobra, już zginął. Strzały chyba można zbierać. Tak, to sobie pozbierajmy. Przynajmniej z niektórych. Jakie obrzydliwe. Dobra, tutaj jeszcze jest jeden. I to chyba wszystko tutaj. O, granit. No pięknie. Dobra, zapiszmy grę. I tutaj będziemy mogli wykorzystać efekt skradania. Efekt, możliwość, umiejętność skradania bardzo często pomaga, nie muszę tego zbytnio tłumaczyć, ale tutaj też powoduje, jeśli chcemy zaatakować właśnie używając tej umiejętności skradania, spotęguje nasze obrażenia fizyczne, tylko chyba fizyczne.
Przed nami jest niedźwiedź.
Tak, możemy go ominąć.
Wolałbym uniknąć bliższego kontaktu.
Właśnie.
Spróbujmy się przekraść. Powoli i ostrożnie, uważając na każdy krok. A jeśli myślisz, że masz szczęście, możesz wziąć ten łuk. Może go zaskoczysz. Naprzód! Będę tuż za tobą, pilnuj tyłów.
Dobra, to ja go zaskoczę. Patrzcie teraz.
Skradanie się jest przeceniane, tak?
No chodź, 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 chodź. Jezu. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Dobra, udało się. Nie wyszło to najlepiej. No ale cóż, mamy skórę wilka, a raczej skórę niedźwiedzia. Możemy sobie ją wziąć. Złoto i dwie strzały. Dobra, co my tutaj ciekawego mamy? Ach, tylko mi nie uciekaj. Wino, wino, mieszek. To jest zawsze kasa dla nas. I tu było jego leże. Może coś tutaj jeszcze fajnego będzie. Już nawet nie pamiętam. Chyba nic. Tutaj na górze. Tam już się nie da wejść chyba. Nie. Dobra, gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Dobra, idziemy dalej. To już jest koniec tego. No tego odcinka będzie zaraz. A tutaj już jest koniec tego całego Helgen. I tutaj wyjdziemy sobie na powierzchnię. Zresztą zaraz zobaczycie.
To chyba wyjście. Wiedziałem, że się uda.
No właśnie. Dobra, wczytywanie. Mam nadzieję, że tutaj nie wybije mnie z gry.
Dobra, jesteśmy. Ja tutaj skończę odcinek. O, czekajmy, tutaj jeszcze nadleci smok chyba. O, tam był, jest, dobra. Tak więc ja tutaj skończę odcinek i pożegnam się z wami właśnie w tym momencie.
Chyba odszedł na dobre. Nie wiadomo, czy ktoś inny uszedł z życiem.
No właśnie. Okej, zapiszmy grę i ja tutaj się z wami żegnam. Jeśli podobał wam się odcinek, jeśli podobał wam się mój komentarz do tej gry i sama gra i przedstawienie przeze mnie, to fajnie, to się cieszę. No i co, w następnym odcinku pójdziemy sobie nadal w dół tej ścieżki i tam chyba z tego co pamiętam koło rzeczki, nad rzeczką, nieopodal krzaczka, mieszkają ludzie w małej wiosce. Nie pamiętam, jak się wioska nazywa, ale tam będzie na pewno ciekawie. Tak więc ja tutaj się z wami żegnam. No i co, trzymajcie się, cześć.